Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Gamingowy Wojciech, witam Was w kolejnym materiale. Mamy dzisiaj do pokazania najbardziej O P zagrania, jeżeli chodzi o FIFA dwadzieścia trzy. Zapraszam. O jakim O P zagraniu dzisiaj porozmawiamy? Porozmawiamy sobie dzisiaj o German Crossie. Jest to technika dośrodkowywania piłki wynaleziona przez któregoś z niemieckich prograczy, szczerze mówiąc już nie pamiętam którego, ale jest to obecnie bardzo, bardzo, można powiedzieć, na fali i bardzo nadużywane właśnie przez graczy w Ultimate Team, dlatego postanowiłem Wam wrzucić taki filmik. Może nie tyle dlatego, żeby Wam pokazać właśnie, yy, Wam może to propagować, żebyście tego używali nagminnie, ale też właśnie jeżeli wiecie, jak to działa, to na pewno zawsze jest Wam łatwiej się przed tym bronić. Także o co tutaj chodzi? Zobaczmy. Zobaczmy pierw to właśnie w pełnym tempie, o co tutaj chodzi. Widzimy, że Bellingham wbiega, podajemy właśnie piłę do niego. Bardzo proste podanie do środka i mamy bramkę. Co tutaj się wydarzyło, to oczywiście pokażę Wam już teraz, krok po kroku. Oczywiście sobie zobaczyliśmy to w pełnym tempie, dlatego teraz sobie to delikatnie spowolnimy. Także damy sobie tutaj troszeczkę to wolniej. Tutaj mieliśmy ten rzut wolny, już sobie poczekamy, nie będziemy się tutaj rozdrabniać. I tutaj pierwszy krok. Musimy albo tego, albo tego zawodnika wysłać na, właśnie na bieg w pole karne. Jak to robimy? Mamy dwa sposoby. Oczywiście mamy tutaj jednego zawodnika około dru-, od, właśnie koło drugiego, dlatego my sobie tutaj robimy L jeden plus X i właśnie wtedy Bellingham podaje i biegnie. Bardzo prosta zależność. Zawsze jeżeli byśmy kontrolowali sobie Hakimiego, zawsze możemy sobie postarać się wycelować tutaj chociażby w Patryka Vieirę i wtedy go wysłać. Również można tak zrobić, wtedy po prostu trzeba dać więcej siły, jeżeli chodzi o dośrodkowanie i również to działa nawet lepiej. I zobaczmy. Poleciał, biegnie, biegnie, biegnie Renifer przez Łotwę, przez Estonię. Jest już bardzo blisko właśnie tutaj linii obrony, dlatego zaczynamy właśnie ładować sobie tutaj dośrodkowanie. Jeżeli chodzi o siłę dośrodkowania, to wszystko zależy tak naprawdę do kogo tą piłę posyłacie. Jeżeli wysyłalibyśmy Vieirę, tak jak wcześniej Wam wspominałem, wtedy możecie ten pasek siły załadować na fulla i to podanie na pewno dojdzie. O czym musicie pamiętać, to to, żeby dobrze właśnie w tego zawodnika wycelować i nie będzie żadnego problemu. Jako że tutaj ładujemy to dośrodkowanie dosyć blisko, dlatego widzicie, że tutaj takie dwa i pół paska i jako że jest to dosyć blisko, zwy-, zwykle aż tak bardzo nie musimy się właśnie zwracać w tą stronę, ale polecam Wam właśnie, mm, mieć zawodnika ustawionego tak, żeby właśnie patrzył się, że tak powiem, w trybunę i wtedy właśnie ładował to podanie i wtedy mm, można powiedzieć, parabola jest dużo lepsza, ale to pokażę Wam jeszcze właśnie na kolejnych klipach. Także pierwszy wariant za nami, ale tych wariantów jest naprawdę mnóstwo. Tutaj zobaczmy, kolejna sytuacja. Mm, tu chyba, chyba, moja, chyba mój ulubiony klip, jeżeli chodzi o to, zobaczmy, co tutaj się wydarzyło. Tutaj robimy to troszeczkę inaczej, na troszeczkę lepszym timingu. Jak widzieliście, podaliśmy sobie znowu L jeden plus X do od Vieiry do właśnie Bellinghama, przez co Vieira sobie biegnie, a my co tutaj robimy? Czekamy tutaj delikatnie, podajemy sobie piłkę do Capdevila i Capdevillą z pierwszej piłki ładujemy crossa na Vieirę znowu, proste podanie i znowu mamy bramkę. To było troszeczkę, można powiedzieć, bardziej skomplikowane, troszeczkę trudniejsze i oczywiście timing tutaj gra bardzo, bardzo dużą rolę. Niemniej jednak zawsze warto zobaczyć, że tak też się da. I tutaj kolejne zagranie. Tutaj też troszeczkę inaczej. Tutaj można powiedzieć bliźniacza sytuacja do tej właśnie pierwszej tutaj, no prawie. Gdyż tam sobie właśnie podawa-, podawaliśmy od jed-, jednego zawodnika do drugiego. Tutaj sobie właśnie, jak możecie zauważyć, Capdevillą sobie tutaj kręcimy takie delikatne kółeczko. Przez właśnie w tym momencie, w którym właśnie byliśmy skierowani tutaj, wciskamy sobie L jeden, przez co wysyłamy znowu Patryka Vieirę, który <laughs> w tym właśnie tygodniu był takim moim małym czołgiem do wbiegania w pole karne. Podajemy, biegnie, podanie, przyjęcie, zgaszenie piły i znowu mamy tutaj sytuację. Ale właśnie tutaj też na tym ostatnim klipie chciałem Wam pokazać, że oczywiście nie musicie tego zawsze wykonywać w ten sam sposób, gdyż sama technika dośrodkowania jest bardzo dobra. Już widzieliście tutaj właśnie sobie na tym klipie, może przejdźmy sobie tutaj jeszcze raz. Widzieliście, że podaliśmy sobie tutaj Kylianem Mbappé L jeden plus X, czyli jakby nie było naszym napastnikiem, żeby wbiegał. Tutaj także poszło L jeden plus X. Co musicie sobie też zapamiętać, to jeżeli, e, powiedzmy Mbappé zacząłby tutaj biec sam, wykorzystując swoją sztuczną inteligencję, to w pewnym momencie, kiedy właśnie on będzie tutaj łamał linię właśnie obrony i będzie już po prostu na spalonym, to on się wtedy zatrzyma. A jeżeli wyślecie go manualnie, czy to właśnie wycelujecie w niego i wciśniecie L jeden, czy zrobicie tak jak ja zrobiłem tutaj L jeden plus X, to on będzie biegł do bólu i raczej tą linię spalonego złamie bardzo mocno, jeżeli oczywiście nie podacie mu w odpowiednim momencie. Także tutaj znowu Hakimim, tak jak wcześniej wspominałem, czekamy na odpowiedni moment, ustawiamy się delikatnie właśnie do linii bocznej boiska i w momencie oczywiście ładowania dośrodkowania, co nastąpi za chwileczkę, Tak jak tutaj. Widzicie, już ładujemy sobie tutaj dośrodkowanie i zwróćcie tutaj uwagę właśnie na lewy drążek. Lewym drążkiem już celujemy pana Kyliana. Także podanko, znowu zgaszenie piły, proste podanie do pana Pelego i mamy kolejną bramę. Także jest to na pewno coś, czego warto się nauczyć, nie tyle <laughs> no, właśnie samego tego German Crossa, gdyż tych klipów naprawdę mam mnóstwo, ale wydawało mi się właśnie, że te, które wam dzisiaj pokazałem, są takie właśnie najprostsze do ogarnięcia. Jeżeli właśnie złapiecie troszeczkę tempa, jeżeli chodzi o to zagranie, to naprawdę będziecie sypać tymi crossami jak szaleni. Nawet jeżeli chodzi o tych bocznych obrońców, to aż te statystyki właśnie... Mm, lepiej, żeby te statystyki dośrodkowań były, ale z tego co zauważyłem, też nie są one jakieś mega, mega ważne. Także dziękuję wszystkim za oglądanie. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Jeżeli obejrzałeś cały filmik, daj mi znać w komentarzu. Dziękuję, że jesteście. Jest was już ponad sześć tysięcy osiemset, także numery idą cały czas do góry. Motywacja jest. Jedziemy dalej. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Siemaneczko!